Witam Was szef kuchni restauracji Sofra, Michał Gadecki. Znajdujemy się 16 km od Olsztyna, w hotelu Azun. Sofra po turecku to pełny stół. Łączymy smaki orientalne z polskimi. Bardzo Was zapraszam do nas na spróbowanie niesamowitych, nieziemskich pierogów z gęsiną, które biorą udział w szlakach kulinarnych Polski organizowanych przez markę Makro. Podajemy je z grillowaną gruszką oraz suszoną żurawiną. Oprócz pierogów z gęsią mamy także na szlakach kulinarnych nasze flaki z lina. To są te smaki jesienne, na które Was bardzo zapraszamy do restauracji Sofra. Zapraszamy.